Tutaj orły pana Millera, ale to prawdziwe orły, niewyeksploatowane, zdrowe, silne. No, konkretne gołębie.
Jakie to są roczniki, poczytaj.
Tutaj macie listę Müller, 18.07, Alte Vögel, dzisiaj to odebrałem wszystko. 5 sztuk 013 rok, 1 012 rok, 3 11 rok i 10 rok. Młode gołębie.
Same młode.
Wszystko wypisał swoją ręką listem, a przed chwilą słyszeliście go na filmie u samic. Zaraz wam je wszystkie sprezentuję i oczy też. Do roboty! Zaczynamy z tym pięknym orłem czempiona pana Millera. 010 rok, 2514. Czysty krak. 3 razy pod rząd as Holandii. Był krak. Rekord do dzisiaj niepobity. Jako roczniak, dwulatek i trzylatek. Ten krak był także niebieski. Niebieski ten samiec. A Miller kupił jeszcze kilka córek tego sławnego kraka. Jedna nawet była jeszcze niepłodna, ty sporo kasy za nią wydał.
No ja.
To już było rzadko wtedy, nie? Te gołębie takie. Czysty krak. Jego oko. Następny samiec. 011 rok, numer 714. Czysty teklak Ferbart. Ferbart 15 razy pierwszy konkurs. Syn 8 razy pierwszy. Wandeler, inny syn. 4 samochody wygrał. Super gołębie na krzyżówkę, na swoje najlepsze lotniki lub na nasze inne szczepy.
Piękny orzeł. 011 rok, 714. De Klakverbart. Następny samiec. 013 rok, 1076. Czysty Grondelars. Inbred na sławnego Grondelars 18 razy pierwszy konkurs. Niebieski, białe takie ma piórka. A w lewym skrzydle ma trzy białe lotki. Bardzo twarde gołębie na średnie, dalekie dystanse. Grondelars. Oko Grondelarsa.
Następny samiec. 13 rok, 1007. Czysty Szelenc. Szelenc National 1, parowany na mais. To są dwa najlepsze szczepy Szelenca. Tylko Miller ma z takiego parowania u siebie na gołębniku. Dwa czempiony w jednym gołębiu od Szelenca. Cudowne też ma oko ten gołąbek. Piękny, silny samczyk. Pokażę wam skrzydło. Piękny orzeł. Taki bystry. Jak model. Jego oko. Następny silny samiec. 013 rok, 1057. Czysty prange Ringlose. Najlepszy gołębi Niemiec. Ringlose. Ojciec najlepszy gołąb Niemiec. Ringlose dziadek. Także najlepszy gołąb Niemiec. I przez to tak się to sprawdza tego. Dalej to przekazują. A i dzieci Ringlose tak samo najlepsze w Niemcach. Z pokolenia na pokolenie to przechodzi.
Z takiej czystej krwi, z takiej czystej krwi tylko u pana Müllera. I u Kulbackich. Mamy dzisiaj 36 stopni w cieniu. Gołębiom bardzo gorąco jest. I tak se super prezentują. Czysty prangę. 10,57. Czysty prangę. Zobaczcie jego piękne oko. Następny samiec. 0,11 rok. 740. Czysty szelęc.
Następny samczyk. 011 rok. 787. Czysty krak. Krak 3 razy as Holandii. Pod rząd, roczniak, dwulatek, trzylatek. Rekord do dzisiaj niepobity. Imbret na sławnego kraka. Krak był także niebieski. Jak ten samczyk. I to jest takie oczy jak on. Piękna sztuka, samiec pana Millera. 787, 011 rok. Jego oko. Następny orzeł pana Millera. Rocznak. 013 rok, 1108. Czysty Grondelars. Imbret na 18 razy pierwszy konkurs sławnego Grondelarsa. Także on ma jak ten Grondelars białą lotkę. Silny samiec. Super zbudowany. Coś pięknego. Roczniak 1108.
Czysty Grondelars. Następny samczyk. 012 rok, numer 39. Jest to czysty szelęc. Oryginał pana Millera. Pięknie zbudowany. Jego już skrzydło. Szelęc. Inbred National 1. 012 rok, numer 39. Piękny orzeł.
Ta gołąbeczka dopiero doleciała.
Numer 39. Oko szelenca. Patrzcie, jakie super rozpłodowe oko.
I tutaj mam ostatniego samca. Numer 13 rok 1100. Jest to inbred na sławnym Ringlose. Ringlose, najlepszy gołąb Niemiec, rozpłodowy. Ojciec najlepszy w Niemcach, dziadek najlepszy w Niemcach i po nim najlepsze syny w całych Niemcach. Przez to tak przekazuję na dalsze generacje. Prange, 013 rok, 1100. Inbred na Ringlose. Ostatni gołąb, tato, 10.
Przyszł ciemny jeden.
Ja?
Starszy ale. I te pióra miał choćby jakieś dostały. Te pióra miał takie, wiesz?
Twardy ten nasz młody. Przyszedł teraz ciemny młody z nocnego lotu. Wczoraj zrobiłem eksperyment, wypuściłem je w nocy. 21. A 21:38 już słońce zachodzi. Inbred Prange na najlepszego rozpłodowca Niemiec. A to jest ostatni samiec.
Roczniak, ja czy ja?
Ja, roczny prang.
Tamten tak. No ja, ale my musimy zapomnieć.
Wszystko, co na liście było, wszystko jest na sprzedaż tutaj. Jeżeli jesteś zainteresowany, zadzwoń na moją komórkę 0049 15 11 290 15 11 lub przedzwoń do ojca. U góry po lewej stronie jest telefon. Jego oko, twoja komórka.
48.
Kamil miał dzwonić.
Halo, halo. Kulbacki słucham. No proszę, proszę. Ja mam stare robota, no stare. Proszę.
Inbred na ringlose Prange. Pozdrowienia i do usłyszenia. Zapraszam na wszystkie nasze strony internetowe kipa.be, kulbacki.de i na aukcję aukcja.kipa.be. Za kilka dni znowu coś nowego wstawię. Cześć!